Hello, Twinkle.
Gwiazdka Twinkle świeci wysoko na niebie. Zobaczcie, z dołu widać światełko w kształcie gwiazdki. To znak od leśnych przyjaciół. Twinkle zlatuje na ziemię. Czas na zabawę z Twinkle. Króliczek i Misio chcą Twinkle coś pokazać. Ciekawe, co to takiego. Och, to wielkanocna pisanka. Jaka śliczna. Pisanka nie wydaje żadnego dźwięku. Ale za to cudownie pachnie. <laughs> Zobaczcie, pisanka buja się, jakby tańczyła. Twinkle też się kołysze. Świetna zabawa. O, misiu, chyba uderzyłeś w pisankę trochę za mocno. Ups. Przyjaciele próbują dogonić uciekającą pisankę. Gdzie ona się podziała? Świetna robota, Twinkle. Znalazłaś pisankę. Och, jest jeszcze jedna. I jeszcze jedna. Może jest ich więcej. Misiu, uważaj. Orety, misio chyba usiadł na pisance. Och, już rozumiem. To pisanka z czekolady. To dlatego tak ładnie pachniała. A to znaczy, że można je zjeść. Mniam, pycha! To była świetna zabawa, ale wschodzi słońce i noc dobiega już końca. Przyszedł czas, żeby wszystkie gwiazdki i leśne zwierzątka poszły spać. Twinkle musi już wracać na niebo. Do widzenia, przyjaciele. Do widzenia, Twinkle. Kolorowych snów.